Staramy się zwykle odzwierciedlać możliwie jak najwierniej kształt skrzyżowań. Czyli jeżeli schematycznie oczywiście droga. O. Kratki odczytujemy w przypadku, kiedy jest narysowane skrzyżowanie, zawsze od dołu. Tak jak nasz samochód, tak jak trzymamy materiał przed sobą, przed przednią szybą, to tu w ten sposób najeżdżamy, czyli od dołu. Jedziemy sobie drogą, jest polecenie skręć w lewo na takim układzie ulic, na takim skrzyżowaniu. Tylko i wyłącznie takim, czyli jeżeli jest takie skrzyżowanie, to to nie jest nasze. Znaczy, jeżeli jest takie skrzyżowanie, to to też nie jest nasze. Jedziemy wtedy cały czas prosto, cały czas prosto, czy tam do przodu, bo czasem, no, tak jak sobie wspomnieliśmy, do przodu to nie zawsze jest prosto, aż znajdziemy takie skrzyżowanie. Ze startu jak ruszamy, jesteśmy ustawieni samochodem po skręcie w prawo. Kontynuujemy jazdę na wprost, czy tam do przodu, aż spotkamy rondo, na którym skręcamy w lewo. Następnie tak to odczytujemy po wyjeździe z tego skrzyżowania, po skręcie w prawo. Jedziemy znowu tak długo do przodu, aż spotkamy pierwsze możliwe, pierwszą możliwość skrętu. Następnie po tym skręcie znowu jedziemy tak długo prosto, aż spotkamy dokładnie takie skrzyżowanie z lotu ptaka, patrząc, i skręcamy tam, gdzie mówi nam, gdzie jest strzałka wyrysowana, a najeżdżamy zawsze od dołu. Jedziemy stąd i tu jest takie skrzyżowanie niepewne. To wtedy to, to nie jest to nasze skrzyżowanie, bo by organizator tu musiał o, dorysować tą drogę. Bo staramy się wtedy, tak jak powiedziałem, dokładnie odzwierciedlić kształt skrzyżowania wszystkich ulic, które są w okręgu. Cała zabawa sumarycznie polega na tym, żeby od startu, na koniec jest, na koniec pierwszego odcinka jest oznaczenie P K C, to znaczy punkt kontroli czasu, a drugi odcinek zaczyna się od tej tablicy P K C, czyli punkt kontroli czasu, to taki rodzaj startu inaczej nazwany, potem te różne polecenia i meta. Dostajemy też na starcie od organizatora tak zwaną kartę drogową.
Po niej nic nie kreślimy, nie ołówkiem, tylko długopisem. To jest nasza, tak powiem, praca domowa, praca z rajdu. I tu będziemy wpisywać, trzeba wpisywać po kolei napotkane numery na tablicach organizatora. Takie tablice będą stały na całej trasie rajdu, na pierwszym, drugim odcinku, w różnych miejscach, nie wiadomo gdzie. W każdym razie interesują nas tylko z prawej strony, tylko z prawej strony, tak jak znaki drogowe. Patrzymy na znaki, tak samo tych tablic szukamy przy prawej krawędzi szosy.
Będzie tam ludek jakiś stał przy takiej tablicy?
Nie.
Czyli ona może sobie stać na przykład przy śmietniku,
Nie, no ona tutaj zwykle jest przydrutowana, przyopaskowana, takim staramy się w miarę widocznym miejscu, tak jak znaki drogowe, albo pod znakiem będzie wisieć przy, przy latarni drzewie, tak żeby najeżdżając, no to ona była super widoczna. I wpisujemy po kolei napotkane cyfry. Ważna jest kolejność, prawda? Czyli jeżeli już zaczęliśmy wpisywać, no to po kolei wpisujemy. Po to jest brudnopis, żebyśmy najlepiej sobie najpierw na brudnopisie prowadzić tą kolejność, bo jakbyśmy się gdzieś zgubili, pomylili i wrócili jakiś fragment trasy i przejechali go jeszcze raz i okaże się, że gdzieś tam po drodze jakaś tablica, teraz już za drugim razem ją zobaczyliśmy albo ten, no to trzeba ją, ją tam wpisać w dobrej kolejności. Na mecie oddajemy tą kartę i organizator odczytuje to jako taki trop, gdzie byliśmy i w jakiej kolejności jest zadany czas i najlepiej przyjechać o tym czasie. Jeżeli jesteśmy gdzieś tam, brak takiej tablicy jest sto punktów karnych, a za tablicę wpisaną w innym miejscu jakby rajdu, trasy niż ona powinna być, jest sześćdziesiąt punktów karnych. Limit spóźnień to czterdzieści pięć minut na odcinek, czyli nie więcej niż czterdzieści pięć. To już taka górna granica nieprzekraczalna, bo dyskwalifikacja. <laughs> Tyle punktów karnych, że koniec zabawy. Na jednym odcinku czterdzieści pięć minut, ale łącznie na dwóch sześćdziesiąt. Czyli jeżeli na pierwszym wykorzystaliśmy na przykład te czterdzieści pięć minut, to już na drugim mamy tylko piętnaście z tej puli sześćdziesiąt.